Dzień dobry wszystkim, witam moich oglądających. E, dzisiaj środa, tydzień piąty treningów, więc dzisiaj byłem na pierwszym treningu. Ogólnie nagrywam już po treningu dzisiaj przed pracą, ze względu na to, że było jeszcze kilka rzeczy do zrobienia w ciągu dnia i nie było kiedy tego nagrać. Więc ogólnie mm, mała wtopa była, bo mm, pomyliłem się. Cóż, zdarza się najlepszym. E, gdyż os-, przez ostatnie trzy tygodnie treningi wyglądały tak, że było dwadzieścia pięć powtórzeń rozła-, rozkładane na serię, gdzie powinno to być tylko przez e, dwa tygodnie, a w tygodniu czwartym powinienem już za-, zacząć robić maksy. E, więc cóż, ekstra, ekstra tydzień był zrobiony tak naprawdę, więc ja uznam to jako dodatkową rozgrzewkę i w tym tygodniu zaczynam robić maksy, więc e, będzie to wyglądało tak, że będą to dwie serie na treningu, będą to w tygodniu piątym cztery treningi, dwie serie na każdym treningu z podciągania, plus do tego będę robił e, cztery serie z podciągnięciem się raz do góry, utrzymaniem na, na gryfie jak, jak najdłużej, na drążku, przepraszam, nie na gryfie, i stopniowe opuszczanie powoli do samego dołu od góry, dwie minuty przerwy pomiędzy. E, więc taki jest plan na następny tydzień. Zostały jeszcze trzy treningi. Postaram się dzisiejszy filmik, który był nagrywany w środę, wrzucić jutro w czwartek, a reszta filmików, e, z tygodnia piątego ukaże się w niedzielę, bo wtedy dopiero będę miał czas, żeby to usiąść i wszystko posklejać. A taką jeszcze ciekawostkę wam powiem, jaka mi się wydarzyła ostatnio. E, miałem problemy z autem. Traciło moc i nie wiadomo, co tam się działo. Przez jakiś dłuższy okres czasu, jakie gasiłem i odpalałem ponownie, wszystko było ok, więc pojechałem do mechanika, tak? Pojechałem do mechanika i powiedzieli mi, że tam cewka do wymiany, jeszcze kilka innych, cewka w sumie tylko i wyłącznie i świece, tak? Tylko że nie wiedzą, która, pokazuje im, że jest jedna do wymiany, ale też pokazuje, że są jakieś błędy na innych cylindrach. Więc zrobili mi kosztorys na tysiąc dwieście funtów, mniej więcej tam było tysiąc sto osiemdziesiąt, chyba cztery czy pięć, nieważne o to, co tam chodzi. I tak się zastanowiłem i mówię, skoro, skoro ten, zastanowiłem się nad tym wszystkim, mówię, kurczę, kupa pieniędzy, nie? Więc zrobiłem mały research, jak to wszystko wygląda. Za diagnostykę zapłaciłem, więc w sumie wiedziałem już, na której cewce jest problem taki podstawowy, a co do reszty nie byłem pewien. Więc stwierdziłem, że sprawdzę, jaka jest cena części. Zamówiłem części i wymieniłem to sam. I problem zniknął. Mam nadzieję, że już nie wróci.
Jak wróci, to dalej będziemy walczyć, ale wydałem czterdzieści funtów na nową cewkę zamiast tysiąca dwustu z robotą za sześć niby nowych cewek i nawet gdybym miał wymienić następne pięć, to wyniesie mnie to następne dwieście funtów tak naprawdę, więc uważam, że to jest duża różnica. I właśnie taka anegdotka, to skoro to jest kanał motywacyjny, dlaczego o tym wspominam? Wspominam o tym dlatego, że cena, którą usłyszałem od mechanika tysiąc dwieście funtów, zmotywowała mnie do tego, żeby się tym tak zainteresować, żeby samemu móc to rozwiązać. E, więc w sumie to, na, to tyle ode mnie na dzisiaj. Pamiętajcie, żeby nie ufać mechanikom, bo to są normalnie złodzieje jebane, za przeproszeniem. I to w sumie tyle. Zapraszam Was na trening tydzień piąty, trening pierwszy, który zobaczycie już za chwilę, więc pozdrawiam, hej!